Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
W każdym samochodzie znajduje się układ chłodzenia. Bez niego TS musiałby być dość szczelny z powodu ciągłego przegrzania. System ten jest złożonym mechanizmem o wielostopniowej konstrukcji. Podczas eksploatacji samochodu układ chłodzenia jest narażony na działanie wysokiej temperatury i ciśnienia. Z tych i kilku innych powodów może dojść do rozszczelnienia chłodnicy. Taka sytuacja nie tylko zwiększa dyskomfort życia kierowcy, ale także stwarza zagrożenie dla wewnętrznych struktur samochodu. Każdy kierowca powinien wiedzieć, jak naprawić wyciek w chłodnicy samochodu, aby w razie wystąpienia takiego problemu móc go natychmiast rozwiązać. Czym grozi stały wyciek płynu chłodzącego? Jeśli chłodnica przecieka, trzeba wiedzieć, co zrobić lub do jakich specjalistów się zwrócić, aby rozwiązać taki problem. Stały wyciek może prowadzić do negatywnych, a nawet niebezpiecznych sytuacji, przegrzania silnika i jego dalszej awarii, rekonfiguracji układu chłodzenia i naruszenia integralności materiału użytego jako uszczelka, zablokowania silnika, co spowoduje kosztowne i czasochłonne naprawy, oparzenia termiczne, które mogą wystąpić, gdy pęknięcie w chłodnicy pęknie, a gorący płyn wypłynie w postaci fontanny. W związku z tym, jaka chłodnica jest potrzebna i dlaczego jej nieszczelności są niebezpieczne, czas przejść do głównego zagadnienia: rozważenia sposobów wyeliminowania nieszczelności i przywrócenia szczelności układu chłodzenia. Jak szybko naprawić wyciek? Przede wszystkim należy zlokalizować wyciek. Można to zrobić na kilka sposobów: ostrożnie i szczegółowo sprawdzić sieć, przez którą odbywa się ruch cieczy. W miejscu wycieku pojawi się mokra plama. Ta metoda nie zawsze daje pozytywny wynik, NP w przypadku mikropęknięć. Kompresor pozwala szybko znaleźć wszystkie problematyczne obszary, które będą wymagały naprawy. Wszystkie wyloty na chłodnicy są zamknięte, pozostaje tylko jeden wylot. Układ jest wypełniony wodą, a powietrze jest dostarczane przez sprężarkę. Ciśnienie 1 atmosfery będzie wystarczające. W miejscach z kroplami wody po prostu i przecieka chłodzenie chłodnicy. Ta metoda nie wymaga demontażu uszkodzonej części, co docenia wielu kierowców. Jeśli chłodnica w samochodzie przecieka, a na jej konstrukcji nie ma mokrych plam i nie ma też pod ręką kompresora, należy ją zdemontować. Konstrukcja jest umieszczana w pojemniku z wodą, najlepiej odpowiednią kąpielą, a powietrze jest dostarczane. W miejscu, gdzie pojawiają się pęcherzyki powietrza, dopiero pojawiają się problemy. Często nieszczelności pojawiają się po prostu w drodze, z dala od domu czy nawet jakiegokolwiek osiedla. Nie warto kontynuować jazdy, jest to niebezpieczne dla samochodu i kierowcy. Powiemy Ci, jak możesz naprawić chłodnicę samochodu własnymi rękami za pomocą improwizowanych środków. Kawałek starej kamery samochodowej i zacisk pozwolą Ci zamknąć wyciek na chwilę i pojechać do najbliższego osiedla lub sklepu samochodowego. Przykryj wyciek gumą i zaciśnij go zaciskiem. Szczypce zdecydowanie znajdują się w zestawie drogowym każdego kierowcy. Są one niezbędne do zatkania uszkodzonej rurki. Takich rurek nie powinno być więcej niż 5. W przeciwnym razie chłodzenie zostanie znacznie ograniczone, a układ nie poradzi sobie ze swoim zadaniem. Uszczelniacz to bardzo przydatne narzędzie, które może pomóc w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Uszczelniacze są różne, a zasada ich stosowania może się znacznie różnić. Instrukcje użytkowania są zawsze podane na opakowaniu. Studiujemy ją i działamy zgodnie z zaleceniami producenta. Przeczytaj również, jak pozbyć się powietrza w układzie chłodzenia samochodu, co zrobić, jeśli uszkodzenie jest poważne. Opisane powyżej metody mogą pomóc wyeliminować drobne usterki i to na krótki czas. Nadal jednak trzeba zająć się gruntowną naprawą, która przedłuży żywotność części. Ponadto naprawa nieszczelności powinna być dokładna, aby nie doszło do nieprzyjemnej sytuacji na drodze. Uszczelnianie plastikowych części chłodnicy samochodu. Wiele pojazdów jest wyposażonych w plastikowe chłodnice. Są one wykonane ze specjalnej kompozycji, która charakteryzuje się wysoką wytrzymałością i odpornością na obciążenia robocze. Naprawa takich części ma pewne cechy szczególne. Jeśli nie zostaną one wzięte pod uwagę, kompozycja klejowa nie utrzyma się na powierzchni. A jednak znaleźliśmy kilka sposobów, które pozwolą Ci przykleić grzejnik w samochodzie i zapewnić jakościowy wynik. Lutowanie ma zastosowanie do żaroodpornych tworzyw sztucznych. Można użyć zwykłej lutownicy. Spawanie na zimno to bardzo skuteczna metoda eliminacji nieszczelności w plastikowym korpusie. Jeśli wszystkie prace zostaną wykonane prawidłowo, zgodnie z zaleceniami producenta, nigdy więcej nie dojdzie do wycieku w tym miejscu. Spawanie na zimno celowo wiąże się z powierzchnią i tworzy połączenie o wysokiej wytrzymałości.
które nie boi się wibracji, zmian temperatury i ciśnienia. Klej uszczelniający może naprawić tylko małe pęknięcia. W przypadku większych uszkodzeń potrzebna jest inna metoda. W każdym przypadku metoda ta jest środkiem tymczasowym. Dwuskładnikowy klej 3MDP 8005 wykazuje wysoką wydajność i jest w stanie pracować nawet z trudnymi rodzajami plastiku. Obrobione miejsce nie spowoduje wycieków, ponieważ szew nie jest niszczony przez czynniki zewnętrzne i obciążenia robocze. Jedyną wadą jest wysoki koszt, który waha się od 1500 rubli. Spawanie HOSH jest specjalnie zaprojektowane do pracy z plastikowymi grzejnikami. Rezultat jest niezawodny i trwały. Szew jest przeznaczony do dużych obciążeń roboczych. Co przykleić? Plastikowy grzejnik chłodzący jest uporządkowany. Teraz możesz przejść do praktycznego przewodnika. W zależności od wybranej metody plan pracy będzie się różnić, ale ogólnie wygląda następująco. Przygotowanie materiałów i narzędzi, które będą potrzebne w dalszej pracy. Materiał do klejenia, zazwyczaj są to kompozycje dwuskładnikowe, gdyż to one pozwalają osiągnąć wysoką wytrzymałość, papier ścierny do obróbki nieszczelności, rękawice, odtłuszczacz, zwykle używany jest aceton, waciki. Miejsce wycieku i otaczający obszar są dokładnie czyszczone i odtłuszczane. Przygotuj klej zgodnie z zaleceniami producenta. Nałożyć gotowy do użycia klej na obszar roboczy. Jeśli pęknięcie jest duże, klej będzie nakładany w kilku etapach, aż do uzyskania szczelnego uszczelnienia. Odczekaj określony czas, który jest niezbędny do stwardnienia mieszanki. Zwykle zajmuje to 15 minut. W przypadku różywicy epoksydowej potrwa to 24 godziny, co jest istotną wadą tego materiału. Utwardzona powierzchnia jest szlifowana drobnoziarnistym papierem. Przeczytaj również, jak przepłukać układ chłodzenia silnika. Teraz już wiesz, jak przykleić chłodnicę w domu. Zgoda, nie ma tu nic skomplikowanego, więc nie trzeba z takim problemem udawać się do specjalisty. Lutowanie chłodnic aluminiowych. Nie spiesz się, aby wziąć lutownicę, zawsze będzie na czas. Wcześniej należy zbadać rozmiar tragedii i wybrać najbardziej akceptowalną opcję naprawy. Możesz po prostu wlać lut na miejsce z niewielką wadą. Awaria o imponujących rozmiarach będzie musiała zostać pokryta łatką i przylutowana wzdłuż całego konturu. Dalej zostanie szczegółowo opisane, jak lutować grzejnik. Jeśli zastosujesz się do tych instrukcji, nawet osoba bez odpowiedniego doświadczenia, wszystko na pewno się uda. Zdemontuj urządzenie, spuść z niego płyn, odłącz króćce, śruby i wyjmij urządzenie. W miejscu wycieku usunąć brud, oczyścić z kurzu i wysuszyć. Na suchą i czystą powierzchnię nałóż kalafonię, ale lepiej jest użyć kwasu lutowniczego. W przypadku grzejników aluminiowych ważne jest użycie aktywnego topnika lub lutu aluminiowego. Dzieje się tak ze względu na warstwę tlenku, która tworzy się natychmiast. Może to zakłócić cały proces naprawy. Na rurce może powstać wyciek. Taka sytuacja nie jest rzadkością. W takim przypadku konieczne jest podgrzanie miejsca lutowania i usunięcie rurki. Następnie przeprowadza się lutowanie lub wymienia rurkę na nową, jeśli uszkodzenie jest rozległe. Nie zawsze łatwo jest dostać się do rurki za pomocą lutownicy. W takim przypadku konieczne jest włożenie rozgrzanego pręta do uszkodzonej rurki. Temperatura spowoduje, że lut stanie się miękki, co pozwoli na bezproblemowe wyjęcie rurki. Ponieważ mówimy o lutowaniu grzejników, warto udzielić porady na temat takich napraw konstrukcji miedzianych i mosiężnych. Aby naprawić takie części, należy użyć specjalnej lutownicy, która jest przeznaczona do pracy z takimi materiałami. Moc takiej lutownicy musi koniecznie przekraczać 250 W. Prace wykonywane są według następującego schematu. Powierzchnia jest również czyszczona i suszona, materiał jest podgrzewany, kalafonia jest nakładana tak równomiernie, jak to możliwe. Nałożyć lut również w równej warstwie. Czy naprawa jest zawsze możliwa? Naprawa chłodnicy nie zawsze jest wskazana. W niektórych przypadkach łatwiej i nawet taniej będzie zainstalować nowy. Jak jednak zorientować się, że mamy do czynienia właśnie z taką sytuacją i nie tracić czasu na naprawę? Pomożemy to zrozumieć. Nieszczelności, które znajdują się w miejscu połączenia chłodnicy z plastikowym króćcem, nie podlegają naprawie. Możliwe jest wyeliminowanie wycieku, ale tylko dla tymczasowego efektu. Lepiej użyć kleju epoksydowego lub uszczelniacza. Nic nie uchroni przed korozją, która spowodowała rozszczelnienie układu. Nie warto poświęcać czasu, pieniędzy ani materiałów na taki grzejnik. Podlega on utylizacji. Uszkodzeń strukturalnych powstałych w wyniku wypadku drogowego często nie da się naprawić. Nawet jeśli istnieje szansa powodzenia, koszty naprawy będą znaczne. Każdy wyciek zaczyna się od małego pęknięcia, który będzie znacznie łatwiej i szybciej naprawić. Naprawiona na czas chłodnica może jeszcze długo służyć i prawidłowo spełniać swoje obowiązki. Pamiętajmy, że nie wszystkie usterki da się wyeliminować, w niektórych, szczególnie zaniedbanych przypadkach, konieczna będzie wymiana części.